Adam Kowalski po gali F E N dwadzieścia dziewięć, walka z Marcinem Łazarzem. A my tutaj mieliśmy w międzyczasie małą dogrywkę. Tutaj gdzieś Daria, Daria próbowała jeszcze uskutecznić. Gdybyś mógł się, gdybyś mógł się jednak odnieść do samej walki i tego, co się wydarzyło. Jak ty to oceniasz w tej chwili, już na spokojnie?
Moim zdaniem no, walka była moją dominacją. Faktycznie tam może wymienialiśmy się ciosami, parę ciosów też przyjąłem, ale taka jest walka. No i uważam, że wszystkie te rundy wygrywałem. Zostałem sfaulowany, yy, gdzie no nie była to jakaś wyrównana moim zdaniem walka. W pierwszej rundzie był podłączony z dwa razy. No i kontrolowałem tą walkę, no i otrzymałem kciuk w cały w oko wsadzony, to widać na zdjęciach. To, to już zdjęcia krążą w internecie, to nie był jakiś cios, który mnie rozciął, tylko to był po prostu z premedytacją wsadzony palec w swoje oko. No i nie byłem w stanie kontynuować walki, bo ponieważ szanuję swoje zdrowie i uważam, że to w późniejszym momencie walki mogło doprowadzić mnie nawet do jakiegoś kalectwa czy do czegoś. Nie chciałem po prostu ryzykować w dalszych, w dalszym momencie walki swojego zdrowia.
Sędzia zapytał cię, chcesz kontynuować? Tak to wyglądało? Czy lekarz zapytał cię?
Tak jest, zapytali. Ja nie widziałem na to oko przez moment, no i nie byłem w stanie kontynuować. Jeżeli bym był na pewno w stanie kontynuować, to na pewno bym walczył, bo nie jestem zawodnikiem, który odmawia walki. No i taka była moja decyzja, ponieważ szanuję swoje zdrowie, ale uważam, że tą walkę nawet wszyscy tutaj na sali, każdy podchodzi do mnie i mi twierdzi, że tą walkę wygrałem. I no i co, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No, skończyło się jak skończyło, no ale mam nadzieję, że wam się też podobało, że dałem dobre emocje, które tu zawsze tutaj wam daję w Fenie i mam nadzieję, że będę dawał dalej.
Marcin przed chwilą w wywiadzie powiedział, że on po takiej sytuacji by się nigdy nie poddał, bo on walczy na śmierć i życie i że on tego nie rozumie, dlaczego ty się wycofałeś.
No bo nie miał może wsadzonego całego takie tak kciuka w oko, dla, dlatego tak gada, no czemu on? No, cały czas tylko gada, gada i gada, no. Niech, niech skończy te gadanie już, nie? Dostał dzisiaj łomot i wsadził mi palec w oko i tak się skończyło, no.
Jak blisko było nokautu w pierwszej rundzie?
No trochę zabrakło, trochę zabrakło, jednak on jest bardzo twardym zawodnikiem. No ale uważam, że jeżeli dalej by walka się potoczyła, to też jeszcze miałbym szansę go skończyć.
Adam, sportowej złości jest w tobie sporo z tego, co widzimy. Czy chciałbyś tą trzecią walkę z Marcinem stoczyć możliwie szybko? Jak ty to widzisz?
To znaczy nie wiem, no tutaj wszystko zależy od włodarzy, no moim zdaniem.
Paweł Jóźwiak już potwierdził, że, ten, że ta walka będzie, jeżeli tylko będziecie jej chcieli.
No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No ja, ja szczerze to, szczerze to powiem wam, że po prostu tą walkę wygrywałem. Jakby to była wyrównana walka, no to, to, to bardziej by to miało jakiś sens. No tu nawet zobaczcie, jaki był kciuk w oko. Jest, mogę wam pokazać, proszę, cały kciuk w oko. <clears throat> Całą walkę wygrywałem, ale nie będę ryzykował swojego zdrowia tutaj po prostu, proszę bardzo, nie będę ryzykował swojego zdrowia. <laughs> Uważam, że <laughs> uważam, że byłem bardzo blisko zwycięstwa, no ale jednak zdrowie bardzo swoje cenię i nie będę ryzykował zdrowia.
I ani przez chwilę nie przeszła ci przez myśli taka myśl właśnie, żeby jednak próbować dalej?
No nie, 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 jednak w takiej sytuacji <clears throat> jednak zdrowie jest najważniejsze.
Jak się czułeś w tej walce? W pierwszej rundzie wyglądałeś na taką osobę, która swobodnie się czuje, zadawałeś ciosy, unikałeś ciosów, dobrze skracałeś ten dystans, który był między tobą a Marcinem spory, bo to jednak wyższy zawodnik.
Bardzo dobrze.
Dobrze sobie poradziłeś, no potem w drugiej rundzie gdzieś już troszkę pewnie zmęczenie zaczęło się odzywać, ale dalej trzymałeś poziom. Czy możesz powiedzieć, że to był pod kątem tego, co pokazałeś, najlepszy występ w twojej karierze, czy jeden z najlepszych? Jak się czułeś wychodząc z klatki?
Ja bardzo dobrze się czułem, to, to od jakiegoś czasu w ogóle wychodząc do walki się świetnie czuję. I uważam, że to był bardzo dobry pojedynek, no ale no, ten niesmak zostaje, że po prostu tak się skończyło to. No. Uważam, że wygrywałem wszystkie rundy i nie powinno to być no contest, tylko dysk dyskwalifikacja, no ale to już teraz to nie będę gadał, no. Skończyło się jak skończyło. Mam nadzieję, że się wam podobało i będzie jeszcze jakaś dobra walka niedługo.
To jest taka podbudowa pod kolejny pojedynek. Ty jesteś tak wkurzony, że chcesz kolejnego pojedynku, bo gdzieś tutaj jest, e, usłyszeliśmy z ust twojej partnerki Darii, że e, Marcin nie zasługuje na, na, na ten rewanż, no ale my chcielibyśmy od ciebie usłyszeć to.
To nie, nie, wiesz co, ja nie wybieram sobie przeciwników. Jak zadecydują, to ja tak będę walczył. No niech sobie włodarze to wszystko przemyślą, jakie są plusy, jakie są minusy. Ja nie będę wybierał sobie przeciwników. Jeżeli będzie jeszcze ta trzecia walka, no to teraz sportowo udowodnię mu i wygram. Wygram, znaczy wygrywałem sportowo cały czas, on nie sportowo się zachował, moim zdaniem. I udowodnię mu w stu procentach w kolejnej walce, że, że to ja jestem lepszy.
No to emocji nie brakuje przecież w tym pojedynku, a ty tak mówisz, że bezemocjonalnie kogo dadzą. No, no w tej chwili chyba tylko jego mogą dać.
Nie wiem, no, kogo dadzą, tego będę z tym będę walczył.
A miałeś w sobie taką złość, że po tej pierwszej rundzie, gdzie tak naprawdę miałeś go na widelcu, później on doszedł do siebie?
No wiesz co, nie mam tutaj jakichś tak, nie będę rozpatrywał tego w jakichś takich yy, hierarchiach, czy miałem do siebie złość, czy nie miałem, tak się skończyło. No, no co, być twardy zawodnik, no nie jest go łatwo skończyć. Chyba we wszystkich swoich walkach nie był nigdy na deskach, z tego co przeglądałem jego walki. No ciężki, ciężki, ciężki przeciwnik, no ale uważam, że wszystkie rundy wygrywałem.
Jeśli chodzi o właśnie, jeśli chodzi o ten cały pojedynek, jak ty odbierasz? Bo on, on cię, to znaczy, chciałbym to zakończyć miłym akcentem, czyli powiem tak. E, on cię komplementował, powiedział, że Adam Kowalski się poprawił, świetnie boksował, doły, docenił tutaj twój kunszt, a ty jak oceniasz? Marcin Łazarz się poprawił od tego waszego pierwszego pojedynku?
No to znaczy, ja, ja wam powiem tak, no ja w tamtej walce nie byłem przygotowany, miałem naderwane wiązadło w kolanie, uszkodzoną łękotkę, cztery ostatnie tygodnie nie robiłem parteru, nie, nie mogłem jeden tydzień trenować w ogóle, bo miałem balon w kolanie. Ja nie wiem, po co ja pojechałem na tą walkę, tak? Uważam, że jakbym był w stu procentach sobą wtedy, to wtedy też bym wygrał, no. Ta, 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 tak to rozpatruję. A Marcin jest bardzo twardy, bardzo go szanuję, to jest bardzo świetny zawodnik, oczywiście. Ja s- uważam, że tutaj w Fenie z walki na walkę mam poprzeczkę postawioną coraz wyżej i mam coraz lepszych zawodników dawanych z walki na walkę.
I o ten akcent miły nam chodziło.
Dziękuję bardzo. Mógłbym jeszcze podziękować? Chciałbym podziękować tutaj swoim trenerom, wszystkim sparring partnerom, swoim wszystkim sponsorom za to, że mi pomagają i mam nadzieję, że będę mógł jeszcze w najbliższej przyszłości pokazywać swoje umiejętności tutaj w Fenie.
Dzięki.